Your dreams will surely come true.
Siemanko, siemanko! Jestem Majki. Taką ksywę nadali mi koledzy z boksu. I co? Początek dnia. W sumie spoko wszystko. Nie wspomniałem o tym, że te wszystkie vlogi... No w ogóle zacznę mówić na bieżąco, o co w tym wszystkim biega. Ogólnie to ja nigdy nie byłem, w sensie kiedyś byłem na terapii, ale nigdy nie z własnej woli i tak dalej. Stwierdziłem, że ja tego w sumie potrzebuję. Będąc w Holandii, nie chcę szukać kogoś, kto próbowałby mi pomóc, bo tak naprawdę nie mam żadnych takich grubych problemów. Tylko ja sam sobie stwarzam problemy i przez to, że nie potrafię wywiązać się z tych rzeczy, które sobie sam narzucam, zaczynają się rodzić problemy w mojej głowie. No i potrzebuję kogoś, takiego przyjaciela, takiego zioma, bo wszystkich przyjaciół, których miałem, to miałem w Polsce. Zostawiłem to całe towarzystwo, przyjechałem do Holandii, no i trzeba było robić, radzić sobie samemu. Tutaj swoją drogą i tak poznałem bardzo dużo osób, które pomagają mi, są fajne, mega się cieszę, że mogę się nimi otaczać, ale mówiąc samemu do kamery, mówiąc samemu do, do telefonu, to tak jakbym mówił sam do siebie w sumie. A znajoma mi powiedziała, że słuchaj stary, pogadaj sam ze sobą. Mam takie, no nie wiem. No i nie jest to dla mnie komfortowe, ale te wszystkie vlogi będą tak jakby usiłowały stworzyć dla mnie terapię, która pomoże mi zdyscyplinować się, która pomoże mi w życiu, jak funkcjonować i tak dalej. Ja swoją drogą muszę się śpieszyć, więc szybko tak pogadam. Yy, nie wiem, muszę zacząć w ogóle nagrywać filmiki. Po pierwszy filmik tam powiedziałem, że deklaruję się, no to kurde, jednak trzeba to zrobić. Ktoś by mi powiedział, że nie gada się przy jedzeniu, ale nie mam czasu. Mam dwadzieścia minut na to, żeby to zjeść, umyć zęby, jechać do pracy. Swoją drogą trochę odbębnić swoje. Z czasem postaram się wytłumaczyć, co robię, jak wygląda moja praca, jaki cały plan będzie i tak dalej. Na razie jest ranek, jest środek tygodnia. Ja muszę to wszystko sobie poustalać. Może, mm, może w weekend ogarnę to tak, żeby stworzyć plan, yy, jak nagrywać te pierwsze filmiki, jak... Mm, nie wiem. Nie wiem, jak to w ogóle zrobić.
Mimo wszystko cieszę się mega, bo teraz mogę sobie pogadać przy śniadaniu, nie? Ale tak ogólnie to mam współlokatorów. Nie mieszkam sam. Nie większość rzeczy, jak będę nagrywał, to po prostu będę nagrywał bez ich towarzystwa. Wolę się czuć komfortowo sam przy kamerze, niż rzucać się na głęboką wodę i czuć się komfortowo przy kamerze i przy nich i mówić o wszystkim i no cześć, patrz na to i tak nie. Na razie to ma być coś, co będzie moją osobistą sprawą. Moim planem jest stworzyć dziesięć filmów i zobaczyć, jak działa moja systematyczność, jak wyglądają moje filmy, ile czasu mi schodzi na to, żeby w ogóle tworzyć coś takiego. No i, no nie wiem, będę widział. <clears throat> Kurczę, kurczę. Już tłumaczę zaistniałą sytuację. Jak już wcześniej mówiłem, nie mieszkam tu sam. Ktoś mi zajął łazienkę. Nie mogłem sobie umyć zębów, więc trzeba było, y, trzeba było po prostu improwizować. A teraz trzeba do, do roboty. Światło, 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 światło. Wyjeżdża nasz rumaczek. Rumak przygotowany. Teraz trzeba zrobić operację. Schować mikrofon, schować telefon, wszystko naraz. Odpalić sobie słuchawki. Muzyczka. Jeszcze mi się sikać chce. Nie wrócę teraz na chatę, Boże. Jestem mega, mega... Nie wiem, nie potrafię tego określić. Nagrałem tyle materiału, w sensie tyle materiału, no pieprzyłem trzy po trzy, ale mimo wszystko, no ja tu się promuję, ja tu wszystko gadam i tak dalej, o czym to będzie. I ja nie włączyłem mikrofonu. God damn it. Nic nie szkodzi, nie przejmuję się takimi rzeczami. Na początku dzieją się takie rzeczy. Nie wracajmy do tego, ja nie chcę o tym myśleć nawet. Muszę usunąć tamto wcześniejsze. Po prostu nie włączyłem mikrofonu. Eee, zatrzymałem się tutaj, wracając z roboty. Wracam z pracy i nie wiem, kogo zastanę w domu, bo mam dużo misji, więc e... straciłem wenę w ogóle po tym, że nie włączyłem mikrofonu. Dobra, musiałem się zatrzymać teraz, yy, bo nie wiem, kogo zastanę w domu, ale jest bardzo pięknie swoją drogą. To jest mój rumak. Rano go może nie widzieliście, ze względu na to, że było bardzo, ale to bardzo ciemno. Sparta. No niezawodny sprzęt. Swoją drogą, jak jeżdżę po jakichś wertepach i tak tąpnie Dosyć mocno, no to w pewnym momencie tu wyłącza mi się komputerek i trzeba wyciągać go z roweru, wkładać go z powrotem i próbować go włączyć, bo wspomaganie przestaje działać i wtedy dosyć mocno się męczę. Zbliża się mróz i nie wiem, jak to będzie skutkować, jeżeli chodzi o jazdę na rowerze. Mimo wszystko w najgorszym przypadku będziemy musieli y, zakupić taki skuterek. Z biegiem czasu też będę musiał dokupić jakiś tam sprzęt. Y, w głównej mierze to chyba telefon, bo ten, on jest spoko, ale już tak mi ścina i już tak wszystko się po prostu w nim dzieje. Jak słucham na słuchawkach, to słucham po prostu w slow motion, poklatkowana jest muzyka dosłownie. Nie wiem, co się dzieje, ale do tego też dojdziemy. I musiałem się zatrzymać, żeby nagrać kolejny etap tego wszystkiego. Wróciłem na chatę. Yy, operacja wygląda następująco. W robocie jadłem makaron na obiad. Będę jadł makaron. Robię sobie spaghetti. Dzisiaj wjeżdża combino spaghetti di semola di grano duo, duro. Nie mam zielonego pojęcia, ale mimo wszystko jeden kilo spaghetti. Sos już nam się tutaj klepie. Oczywiście z mięskiem, no bo bez mięska to nie będzie bez mięska. Yy, no i co jeszcze właśnie miałem pokazać? Miałem pokazać, że przyszły nam buty. Bam! Będziemy otwierać, yy, będziemy rozpakowywać, będę mierzył, ale to potem, nie wiem, która jest godzina, muszę skończyć gotowanie makaronu. Yy, w sumie woda mi się gotuje, pójdę się chyba szybko wykąpać i ogarnę misję, a potem albo nagram coś jeszcze przed treningiem. Dobra, to tak, światło. Światło. No i jedziemy z tym koksem. Nożyk, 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 nożyk. No dobra, to tak. Ściągam sandalacza. I wjeżdżamy z butem. Z buta wjeżdżam. God damn it. Nie tak jak chciałem. O. Tak chciałem. Pewnie zadasz pytanie, kto normalny otwiera tak paczkę? No właśnie. <clears throat> Kto normalny?
Uuu, ale elegancki sandalaczek. Już sobie tu obczajamy. Jaki on jest elegancki. God damn it. Wybierałem takie, które mogłyby serio na mojej satopce jeszcze tak usiąść i być w miarę spoko takie męskie i w miarę spoko eleganckie. Myślę, że taki modelix y, dobrze będzie się prezentował na satopce. Y, ogólnie to, zmodzimy sobie do tego cały outfit. Buta na łóżko. A gdzie? Co to jest za karton? Zależało mi na jednej rzeczy, żeby one były głównie wodoodporne. Ponoć Timberlandy mają coś takiego, że słuchaj stary, my produkujemy skórę, gdzie ta skóra jest ze skóry z kangura i wszystko, kurde, ja muszę to chyba rozwiązywać, bo czuję coś, czego nie powinienem tam poczuć. Nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś pay-per-view. No i one właśnie, to jest taki but męski. Były takie z zasuwkiem, ale one chyba nie były waterproof. A na tym mi zależało i one są takie stricte wiązane, wiązane. Gdzie nie ma takiego takiego świstka, gdzie mogę sobie zawiązać i tak szybko założyć takie szybkie wiązane. No nie mają czegoś takiego. No więc trzeba będzie się pieprzyć z tym. I w środku... Czy to jest część buta? Czy to jest jakiś papiereczek? Nie no, to jest definitywnie... Właśnie o tym mówiłem, no nie wiem, no coś, coś mi nie grało, ale tak, tak fitowało. God damn it. Jaki on jest milusi w środku. Uuu, ma właśnie znaczek Timberlanda odbity tutaj. No i tutaj jeszcze ma jakiś taki znaczek, ale ogólnie zacny kapeć swoją drogą. I żeby był ciepły. O, to proszę. Ale tam mi się woda gotuje. Dobra, zaraz wracam. No i mamy naszą water. Misja Sknera. Wodę trzeba posolić. Zawsze jak tak robię, to mam wrażenie, że ten plasticzek mógłby sobie wyfrunąć magicznie i nagle bym miał solankę. Chociaż jak tak solę, ja nie wiem, do makaronu jak tak daję, to lubię dużo soli, ale... O, znaleźliście taki sposób? Tam mi chyba coś pływa. Nie chciałbym mieć tego. Nie wiem, co to jest. Czy chciałbym to wyławiać? Spróbuję o tym zapomnieć. No i zamiast pójść się kąpać, to poszedłem otwierać buty. Weź tu bądź normalny, nie? Ja w ogóle nie zamieszałem tej wody, jak ją soliłem. Czy to ważne? Nic nie szkodzi. Będzie pyszne. Będzie... Mm, mamma mia, zielona pietruszka. Tylko żebym nie żarł przed samym treningiem. Która jest godzina? osiemnasta jedenaście, a ja muszę o, o dziewiętnastej wyruszyć. Fiu, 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 fiu. No to ja nie wiem, jak to będzie. Ile ten makaron powinien się gotować swoją drogą? Uj, pardon. Wiem, że...
To było mm, niespodziewane. To byśmy sobie jeszcze pomieszali. Za dużo tego wszystkiego jest. Gary, nie gary, to, tamto, siamto. Sos mi się jara. Ty, czy on się przypalił? Czuć chyba lekką spalenizną, ale raczej nie będzie to problemem ze względu na to, że mięso, które tu wpakowałem, w ogóle jest chyba po terminie. Znaczy, który dzisiaj jest? Czy tu jest włos? Ja pierdyle. Ten obiad to będzie niesamowity. Będę go jadł tak, że aż będą mi się uszy trzęsły. Dorzuci się przypraw i będzie luks. Ten garczek jest zimny, moglibyśmy odsunąć to na chwilkę. Ten jest taki o, taki, taki średni. Mm. Deska? Deską, deską. A czego to mi się tak... Czy to jest jakiś język? Czy makaron chce mi coś przekazać? Nie wydaje mi się. Koleżko, gotuj się, bo ja już jestem starving jak nie wiem co. Przecież on był sztywny jak nieboszczyk po prostu. Ale bez pośpiechu. On też potrzebuje czasu. Prosimy. Talerz, talerz, talerz. Przepraszam. Ja tak gadam, gadam. Ja mam w ogóle łeb wyżej. Ja mam łeb wyżej niż gadam. No, mam wrażenie, że to będzie wyglądało tak jak przy śniadaniu. Na śniadaniu to było tak, że głowę mi ucięło. A nic nie szkodzi. Te... Przepraszam. Attention please. Dobra. Klusek. Mm, on był genialny. Wracaj tu. Dobra. Ale widzę, że on jest taki trochę jeszcze podsztywniały. Nie wiem, o co chodzi. Słony, dobry. Już jestem mega głodny. Już chciałbym to... Jeszcze chwilkę, ten makaron już wypływa stąd po prostu. Brakuje mu wody, czy co? <clears throat> Pardonsik. W ogóle to ja nie wiem, czy bym sobie nie spakował żarcia, póki to się jeszcze tak klepie. Ale nie wiem, czy to już nie jest gotowe. Aj. Mm, jest taki... Jest taki al dente chyba. No dobra, mimo to, że al dente, mimo to, że jeszcze tam gdzieś podsztywniały, Włosi chyba taki jedzą. Ale ja jestem głodny, więc, więc mogę dzisiaj chyba być Włochem. Odlejemy sobie. O, tak sobie zrobimy. O kurde. O kurde. Siup. O, jak sweet. Mega to zrobiłem. Ach, bardzo zły pomysł. Ach, jeszcze gorszy. Przylepiało mi się. Coś mam wrażenie, że trochę większa ta paczka była niż mi się wydawało. Ja pierdyle. Ej, dzisiejszy Obiad. To jest mega, to jest po prostu... No nie gadaj, że tam też się poparzę. Nie chcę tą śmierdzącą szmatą brać tego, ale chyba nie mam wyjścia. Ten makaron to bym najchętniej nożyczkami chciał poobcinać. Albo nożem. Ja go muszę wyrzucić. Przecież on całego zlewu dotknął. Ale ja tu syf zrobiłem. Mamma mia, zielona pietruszka, co tu się dzieje? To jestem w ciężkim szoku. Co mnie tak ten, ten pierwszy vlog nie kocha? Kto by się tego spodziewał? No na pewno nie ja. Obrót kamery. Jepa. Ten makaron na pewno był w zlewie. Zajebiście mi to wyszło. No mega, po prostu Gesslerowa to by mi piętami klaskała. A Makłowicz to by się oblizywał i poprosił o dokładkę. Szybko, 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 nie ma czasu. Właśnie tak to jest. Czas goni. Goni czas i się dzieją właśnie takie rzeczy. Pasowałoby to wymieszać. Jeszcze jak to będzie smakować, to ja będę mega zadowolony. Ja będę przeszczęśliwy. Ile makaronu? Majki, czy ty to zeżresz? No jak? Coś trzeba żreć. O, czy znów upieprzyłem kuchenkę? No, proste, że tak. No, także jesteśmy gotowi do jedzenia. No, znajdujemy się w punkcie, w którym doszliśmy do finiszu z makaronem. W sensie początek jedzenia, koniec przygotowań makaronu. Smacznego. Ocena. Hmm, tak szczerze? Gdybym miał mm, uwzględniać to, że pierwsza sprawa, mięso było przeterminowane jeden dzień. Druga sprawa, makaron wpadł mi do zlewu, no to takie mocne siedem. Dużo przypraw dałem, no. To chyba to, to zmieniło cały zbieg zdarzeń chyba. Mam nadzieję, że nie wpłynie ten makaron na moje słabe samopoczucie na treningu, no bo jednak tego bym nie chciał. Jeszcze trzeba będzie wrócić do tych butów. Muszę zaplanować, jak to wszystko będzie wyglądać i tak dalej, pogadać z czatem G P T, co ja w ogóle muszę dokładnie tobie przekazać i w sobie zmienić. Mega spoko ten makaron. Zdziwiłem się, bo nawet mięso było takie blade, nie nadawające się. Otworzyłem pakę, powąchałem sobie, myślę, jest takie na granicy. No i zdecydowałem, że w sumie nie mam żadnego innego pomysłu. A miałem ochotę na makaron, mogłem jeszcze wskoczyć do sklepu po nowe mięso, a to wyrzucić. Ale kto by marnował mięso? A to był po prostu jeden dzień. Mięso w sumie było szare, ale dałem dużo masła. Masło uratowało sytuację, no.
Wróciłem z treningu, wykąpałem się i w sumie to koniec dnia. Na treningu zajebiście się bawiłem. Każdego dnia chcę nabierać więcej wiedzy, uczyć się na własnych błędach i wiem, że ten film może nie jest idealny, ale wiem, że któregoś dnia dojdę do perfekcji. No, mi zostało sobie jeszcze poczytać i lecę w kimono. Tobie dziękuję, że zostałeś do końca i jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw coś po sobie. Trzymaj się, widzimy się w kolejnym filmie.